W ogóle nie chce wskoczyć żaden bieg. A co to jest jeszcze za kostka ta? Od czego to jest? Teraz wam pokażę. Lewy bok. Jeżeli wcisnę nóżkę, to motor się odpycha do przodu. Odpycha się do przodu. O. Tu nic jest bity bieg, a nic nie z... Po prostu tak jest, jakby luz był, a tego obkręcić nie da rady. Tutaj tak samo. Myślę, że to wszystko całe, no cały silnik brałem od kumpla. Niestety już taki czarny był, mało widać trochę, ale nic nie poradzę. Nic kompletnie się nie obraca. Lekko się tam obróciło. Nie wiem, powiedzcie coś, wypowiedzcie się. Nowy silnik, nie wiem co z tym zrobić, a jak ten to w ogóle się nie obraca.